I'll look inside. You go around. Make sure he doesn't slip out the back.
Witam was serdecznie, z tej strony Cinek, a to jest Mietasowe Granie.
Where is the...
I zapraszam na oglądanie kolejny odcinek. Musimy im zwiać chyba, najwyraźniej, tak mi się wydaje. Dobra, spróbujmy tutaj.
We're not leaving without you.
Może się uda. Tak, nie wyjdziecie, my was musimy tutaj...
I know you're in there, boy. Come out!
Dobra. Nie da się wykryć. Dobra, może tędy? Ale tutaj nie ma przejścia. Tam szukają. No dobra, tam. On jest tam, a możemy ich tak pyknąć, czy nie możemy pyknąć? Można go, dobra. Dobra, można, spróbujemy. A, jeszcze minigierka je. O, to nie takie proste. Okej. Złupić. O, pewnie, że złupić. No dobra, osełkę mamy. A możemy? Y, trzy, aby wyciągnąć nóż, dobra. R, aby naostrzyć, dobra. A, i teraz możemy. Dobra, okej. Okej, dobra, działamy, działamy, dobra. Po cichutku. Nie widzę nikogo. Nie, widać tu kogoś? Nie, dobra. Ryzyk fizyk. Dobra, tam szukają póki co. Dobra. Mam nadzieję, że to się nam uda.
Make this quick! Spadaro will be waiting for us to clean up that fucking mess back there.
Słychać ich i to gdzieś blisko.
Find the boy. Only so many places that little bastard could be.
Ah, the fuck is taking so long? Find these pezzo di merda!
Oj. Podaj strażnika.
We'll be out here all fucking night.
No okej, ale czy ty będziesz chodził gdzieś? Czy nie? Czekaj, a możemy przejść na przykład tędy? A, nie przejdziemy tędy, ajajaj. No dobra. Mamy nie da się wykryć, ale mamy go pokonać. Naokoło? Przejdziemy? Nie chyba. Na przykład możemy tu coś znaleźć? Nie, dobra. Czyli tędy nie przejdziemy, czyli chyba musimy po cichutku spróbujemy. Przejdziesz przez tą osłonę, czy nie? Nie przejdzie.
Huh? Cristo!
Looking.
Ej. Nie, no misja nieudana, złapano cię. Ej. Nie, nie bawię się tak. Było pokonaj strażnika, ale nie da się wykryć też. Dobra, dobra, dobra. I mamy pierwszą wtopę. Zobaczymy, gdzie nas cofnie. Oby niedaleko. Dobra, nie da się wykryć. A, jesteśmy tutaj. No dobra, to trzeba poszukać chyba innego przejścia?
Make this quick. Spadaro will be waiting for us to clean up that fucking mess back there.
Shouldn't take long to find the boy. Only so many places that little bastard could be.
Be out here all fucking night. Keep looking.
A, po prostu musieliśmy, dobra, przeczekać pewnie jak on się ten... Spałem ten moment, za bardzo się naoglądałem, dobra. Nałóż swój nóż. Trzy i R? Dobra. Dobra, jest R K. A, tu jest kolejny, dobra.
He's right there!
Nie no, jak on nas zauważył?
Got you, bastardo!
No jak? No przecież klika, kliknąłem E. No przecież to nie może tak być. No jasny gwint. No coś tu było nie tak. Nie wiem, jak on nas usłyszał, skoro my się skradaliśmy.
Keep looking.
Nie wierzę, dobra. No i dlaczego wcześniej nie zadziałało? Nie wiem. Przecież zrobiliśmy wszystko tak samo.
Could have left the horse and kept running.
You? No, he's here somewhere. He's thirsty, hungry. Sooner or later he'll have to come out.
Aha, tak mówicie. No dobra. Czekajcie, teraz pytanie, czy on poszedł sobie dalej? A czy ten nas zauważy, a w krzakach się możemy schować? Spróbujmy po cichutku.
If he gets away, it's on you, Katsuni.
Oj, chyba silniejszy przeciwnik tam się trafił. Szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 dawaj. Enzio, dawaj. Dobra. Udało się. Tamten gdzie jest? Tamten gdzieś poszedł. Mam nadzieję, że go nie znajdą nigdzie. Właśnie, nie wiem, czy można ich podnieść. Jesteś?
Minchioni! The boys outsmarted you. Search again.
Dobra, wy tam szukajcie, wy tam szukajcie, a ja... A ja się zajmę tym szybko. Szybko, bo tamten zaraz może zobaczyć. Dawaj, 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 dawaj. My chyba nie możemy ich jako tako przenieść. Gdzie idzie tutaj? Nie? Dobra. Ale idzie tam za to. Dobra. Dobra, ułatwia trochę te zadanie nasze.
Uj, giwerę ma.
No running.
Oj.
Huh? I'm gonna make you wish you died in that rubble, huh?
What are you doing here, Damiano? Answer me.
Don Torrisi, this is Caruso.
I asked you a question.
The boy owes a debt. We tracked him in the dark. He must have crossed over. We mean no disrespect. We'll take him, be on our way.
The boy goes nowhere with you.
Until the debt is paid, he belongs to us.
On my land, you want nothing. You tell your boss the boy is under my protection. And if our truce is dishonored again, I will repay that offense tenfold. Now leave.
We'd risk war with the Spadaros over a kid.
The greater risk would be allowing our enemies to overstep without consequence. Can you work?
Yes.
Then you bring him back, Luca.
Did you do that? To his face? Don Torrisi doesn't take kindly to trespassers. Lucky for you, he takes even less kindly to the Spadaro clan. You have a name.
Enzo.
All right, Enzo. Let's go.
No to się nam fartnęło. To tak poznaliśmy tutaj rodzinkę. No dobra. No to pędźmy. Jedź z Luką.
Is that your horse or theirs?
I stole it.
Ah, a thief and a trespasser.
No i tam się czepiasz szczegółów, dziadek. Chociaż nie wiem, czy wygląda na dziadka. Ej, słoneczko.
Come on, let's go. Poor thing's not in good shape.
Piękny poranek się szykuje.
Almost as bad as you. You rode all the way from Colle Zolfo.
Yes.
Quite the journey with armed men at your back. What happened at the mine?
It was a collapse. People died. Not sure how many.
Where were you headed?
Anywhere.
No family?
No.
Ale ładniutko.
We can find you somewhere to stay, Enzo. But you will be expected to work. A place to rest your head doesn't come for free.
Whatever it is, I can do it. Is that where we're going?
A little different to Colle Zolfo, no? Don Torrisi looks after all of this land. Takes good care of it. You see those vines in the fields? Eventually, the grapes will become Torrisi wine. That's the family business. More or less.
No, oczywiście dziękuję wam za wszystkie komentarze.
Don Torrisi lives there.
Along with his family, he started with nothing, just like you and me. He's worked for everything he has.
It's beautiful.
I suppose it is. It was nothing. Just a surprise visit. Damiano Bastoni.
Hello? What was he thinking?
Oh, he wasn't. The Don straightened him out.
Who's your friend?
Enzo. New pair of hands. Stables are this way.
Ale wielka chata, no to pięknie się urządził tutaj. Oj, oj, oj.
Gaspare will look after your horse while you're here.
No, to Szpadero został.
Ciao, Gaspare.
Left early, in a rush. Something happened out there?
Everything's fine. Just a few unexpected visitors. Now, you need to get some rest. I'll show you where you can stay.
Dobrze, poczekajcie chwilę, czekajcie chwilę, opcję szybko. Ustawienia. Czy to było sterowanie? Nie. Czułość myszy. Właśnie. Nie wiem, czy to dobre, ale zmniejszę trochę. No tak mam wrażenie, że ostatnio trochę tak jakby nie było takiej aż płynności.
Thank you.
Don't thank me yet. Workers drift through. Some stay for a season. We let them bunk up in the old casera. I'll leave you there alone. But don't go poking around or you'll find yourself in trouble.
Dobra, dobra, nie będziemy zaglądać, chociaż Enzo ma, ma przyciąganie do kłopotów.
Room's just in here.
Okej. I to dziękować, Luka, Luka, panie. Dziękować, idę. Nóż nam gwiznęli, czy nie zabrali?
Doesn't get used much, but there's a bed, somewhere to put your things.
This is... This is good.
Good might be a stretch, but it's yours for now. You get some rest. I'll be back later to talk about work.
Susiti.
Susiti! That's how you mine boys say hello.
Who are you?
Someone who belongs here. Not here. Out there. You, though, you look right at home in the big pen. I'm Cesare. My uncle runs this place.
Where's Luca?
Busy. He told me you wanted to make yourself useful. Now, don't worry about that. They smell you before they see you. But change out of those rags, will you? I'll wait outside.
Oj, tam. Siareczka, to zapach siary. Normalnie siara max. Oj, oj, oj. Oj, oj, znowu to samo, co poprzednio było. Ta scenka schrupała.
Testa minchia.
Rzeczy granie.
Uh, my uncle took in some stray from the Spadaro mine.
A Caruso? What do we need with a mine boy?
I'd bet you fifty lire he won't last a week.
A week? <laughs> That's generous. <laughs>
Ja wam pokażę, ja wam pokażę tydzień. Ej! Możemy się przebrać ładnie, a kapelutek? A, możemy być krótko przycięci. Tutaj nie, <laughs> kask wyścigowy, dobra, ale zablokowane jest. Mm, dobra. Pracownik winnicy. I tak. Nie no, tak, tak lepiej. <laughs> Caruso. Ej, jakie ciuszki mamy. Ej, no to tutaj to jest bajera. No dobra, no to weźmy sobie tak. Tak, o, węglowa rdza. No i gitarka, ale kapeluszka nie możemy, szkoda. Garnąłbym, ale dobra. Mamy tak i co możemy wyposażyć? No i już mamy ciuszki i wyjść. Ej, no teraz to konkretno chłopaczek, dobra. Dobra, co tu mamy? Coś możemy podnieść. A, przytrzymaj uderz. Dobra, na F mamy bandaże. Ach, w końcu pełni sił. A osełka? To jest osełka chyba, nie możemy chyba wziąć. A ty w ogóle skaczesz, chłopie? Nie, ty chłopie nie skaczesz, nie lubisz chłopak. Coś tu mamy. Instrukcje co do zbiorów. Zbierać tylko dojrzałe winogrona, ciemne i pełne, zostawić zielone, zachować ostrożność, nie ciąć ani nie rwać winorośli, napełnić kosze całkowicie. Pełne kosze zapobiegają marnowaniu. Kosze zanosić do pracy natychmiast bez opóźnienia, liczyć kosze nacięciami lub kamieniami. Pracować szybko, dni są krótkie, pomyłki to mniejsza płaca, pracować pilnie. No dobra. I tu mamy szafę, no dobra, to wychodzimy.
It'll take more than some new clothes to make you fit in here. This way, Caruso. We've got a delivery to load.
No ale zobacz, jak my wyglądamy. Bajera. I to, to, czy to? Gdzie mam iść? A, do niego mam iść, dobra. Nie do tego chłopa podszedłem.
My uncle's hosting a big meal later tonight. Do the work, maybe you'll get to eat.
Understood.
The wine is stored down here. And don't even think about helping yourself. I know a thief when I smell one.
No dobra, chłopie, ogarniemy, ale my to chyba już ze dwa dni nic nie jedliśmy, my to głodni jesteśmy.
See those crates on the table? Load them into the cart outside.
These ones?
No dobra.
Do you see any others? And be careful, huh? One broken bottle and Luca will have your balls.
Oj, tego to byśmy nie chcieli, ale notateczkę chcemy. Sobota, dostawy wina, siódma, Osteria della Zagra. Dwie skrzynki. Tutaj mamy skrzynkę. Dobra, dobra. I dobra, skrzyneczka.
Okej. No to lecimy.
This way.
You're not taking any?
What I'm doing is none of your concern.
O, no proszę. Będziemy, zaczynamy.
I put the crate in the back, mine boy.
So, you found a use for him. Maybe he's not so bad after all.
You want to be friends with the Kolezoff runs now?
Have you moved those crates yet?
Valerio, I'm just doing it now.
No to biegniemy. Lepsze to niż kopanie tam, kilofem dziobanie w kopalni, nie?
The Caruso.
Okej. Okej, warsztat, coś ciekawe, nie chciał nas puścić tam, dobra. Zobaczymy. Będzie trzeba się wdrapać.
You got it? That's my uncle's finest.
This is nothing. You should try carrying a basket of sulfur on your back.
Yes.
I'll take your word for it.
This is another one of those layabouts from town. Where is he going with all that wine?
What do you think of me? This is the farmhand your husband found hiding in the cattle sheds.
Well, he at least appears to be working. Come over when you are done. I need some help.
Dobra, to lecimy po kolejną skrzyneczkę. No dajemy, dajemy. Oj, dajemy, dajemy. Ale poznaliśmy już. Przynajmniej rodzinkę. Część rodziny pewnie. Sam początek. Tutaj nic nie skubniemy? Chyba nie. Nie ma nic.
Nearly done here. I need to get on the road if we want to be back in time.
This should be the last of it.
Pewnie, że ostatnia, pewnie, że ostatnia. O, przerzucili ją jedną na drugą. No proszę. Okej, ogarnięte.
All done.
See? He didn't drop a thing. You owe me fifty lire. Is my package from the Don in there?
Minchia, it's inside. I'll get it. And make yourself useful while I'm gone. We'll see what Valentina wants.
No dobrze, to musimy lecieć, porozmawiać z Valentiną sobie. Dobra. No to lecimy jeszcze do Valentiny, zdążymy. Tylko gdzie jest pani Valentina? Tu jest. Dzień dobry.
Signora, do you need help?
Has Cesare abandoned you already?
Something came up.
It's Enzo, isn't it? Luca told me all about it. I fled the mine. Things are different here. We treat each other with respect. Except Cesare, but that boy is a law unto himself.
Uh, you understand.
Don Torrisi is a fair man. But he likes things done a certain way, and you do not want to find yourself on the end of his temper.
Thanks for the warning.
If you're ready to help, I need you to carry something to the kitchen for me. A pig, freshly butchered for dinner.
Pig.
Um, certo.
I'll show you where it is. This way. We don't have meals like this very often, so it's important everything goes to plan.
Dobrze, teraz świniaka, pierwino świniaka, to, to się dobrze tutaj urządzili. Nie, no ładnie. Ładnie, ładnie, dobra.
It's just there on that table.
Okej, to bierzemy świnkę. A to kawałek świnki jest. No dobra. No to pędzimy. Czekaj, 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 bo możemy przeczytać. Donie Torrisi, dziękuję za dobroć okazaną mojej rodzinie, nigdy jej nie zapomnijmy, aż do końca naszego życia. Jest pan dobrym człowiekiem, pragnąc stosownie wyrazić podziękowania za tę hojność, darujemy panu tę świnię Nero dei Debrodi jako prezent na imieniny pana córki. A, to już wiemy, po co to jest. To największy i najzdrowszy okaz, jaki miałem przyjemność wyhodować. Z pewnością zadowoli pańskich gości. Gorącymi pozdrowieniami Signora Gulotta. No dobra. Dobra, więcej nie ma. Lecimy. A tu już wiemy.
The kitchen's this way. While you are staying here, there are some rules you should follow. You can come into the house only when you are invited. Don't step a foot inside otherwise. You'll eat with the other workers at the end of the day, and you are expected to be clean and presentable, and keep to yourself. Don Torrisi is a very private man, and he won't appreciate you sticking your nose into his affairs.
I will.
Good. Follow these rules and stay out of trouble. You should do just fine.
<laughs> Postaramy się.
Enough food here to feed the whole valley.
It's too much. Never had anything like this.
Staramy się, tylko gdzie mamy się wykąpać?
Mining.
O, no tak.
Cosa inutile. Thought I'd find you here.
What? I'm just checking up on the food for later. This needs a little more salt, I think.
Dio mio.
<laughs>
Oh. Put it on the side over there, please.
Okej, okej, to sobie przyszedł na wyżerkę. A składniki są pocięte na małe kawałeczki, to już nie będziemy tak czytać. Podsmażyć, wymieszać, dobra. Dobra, no to odkładamy. To, to przepis to aż tak nas nie ciekawe, raczej nie będziemy gotować.
You need anything else?
That's all for now. Be nice, Cesare. He's had a hard time.
I don't know what she's talking about. I'm always nice. In fact, I'm so nice, I'm going to...
I poczekaj. W ramach przygotowań na, na sobotnich gości. Ojciec John lubi lepsze wina i zawsze bierze dokładkę jedzenia. Należy go spytać, czy ją chce, czy gdy będzie miał pusty talerz, inaczej się rozzłości. Burmistrz lubi na koniec posiłku wypełnić grapę, posadzić go daleko od Tina Nicolo Leone Galante nie weźmą udziału. Cytrynowe kandili niepotrzebne. Pamiętać, żeby przekazać Donowi Torossiemu jego przeprosiny. Przysłał prezent dla Izabeli. Rafael i Gennaro Fonnatella. Baron nie może przybyć ze względu na sprawy w Palermo. Zabrać zastawę Gennara z miejscem przy Izabeli i przesunąć wszystkich. Vincenzo Loranetti. Stary przyjaciel Dona Torossiego, szorstki, ale trzeba go dobrze traktować. Traci maniery po piciu, uwaga na spódnicę.
Give you the full tour.
Okej.
Next stop, the stables. You good with horses?
I can ride.
<laughs> That's not going to help you much there. Luca said you led Damiano Bastoni right onto our land.
I was running. I didn't know about this place.
It's a long time since we heard from that dirty bastard. Maybe you are working for him.
I would die before helping that Sugaminchia. Trust me on that.
Well, heard you roughed him up. So maybe you're all right. Now, I have a very special job for you, Caruso.
Least you didn't land on your head.
Hey, Gaspare. Enzo's come to help clean out the stables.
You just made my day. There's a shovel inside.
Huh. What will you do?
I'll be outside, enjoying the fresh air. Find me when you're done.
Ale bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. A, dobra. Oj, oj. Już czuję ten zapach. O, dajcie notatkę. Opieka nad Cosimem. Gaspar. Cosimo ciężko dyszy i o wiele za często prycha. Bardzo szybko się męczy podczas biegu. Zadbaj o niego dobrze. Musi być zdrowy, żeby wziąć udział w palio. Aby wyleczyć jego tors, nacieraj mu gardło co rano czosnkiem i oliwą z oliwek. Jeśli wpadnie w letarg, nasącz mu sianowinem. Wrócę w przyszłym tygodniu, do niego zajrzę. Arnaldo. No dobra. A my musimy posprzątać. No dobra, to weźmy się jeszcze <laughs> za sprzątanie. I... A, sam będziesz sprzątał? Nie mogę cię ruszyć. No i dobra. O, sam się wziął. No i bardzo dobrze. U, przyspieszyli nam troszkę.
Who are you?
Sono Enzo. I work here. For now.
You have not always been a stable hand.
No.
Well, we do not always get to choose what we do.
Suppose not. We can choose who we are.
We can.
No, grazie.
See you around, Enzo.
No bye bye. A i już mu tutaj się cieszy, już ma zaciesz Enzo, już będą kłopoty, coś czuję, że będą kłopoty. I Enzo, Enzo. To się źle skończy. Oj, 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 znowu to samo na cutscence. No, dobra. No to ogarnięte chyba, co?
All finished?
What did you say, bastardo? You want me to tell Luca you went to the whorehouse instead of Piquera's place last week?
Tell him what you want.
A proszę, jak sobie tam plotkują. Dobra, a pan co by chciał?
There was a girl here. Did you see where she went?
Girl, plenty of them working here. I didn't notice anyone.
Never mind.
Thanks for helping in there, Enzo.
No dobrze, ale to tutaj sobie po tym sprzątaniu tego smrodku yy, zakończymy sobie i spotkamy się już w kolejnym odcinku. Więc jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć! Idźmy zobaczyć tu te furki. Ej! No! Ej, fajniutkie, fajniutkie. Dobra, dobra, to już nie przeciągam. Kończymy i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!